Nagrywam to drugi raz, bo za pierwszym razem mój film brzmiał tak.
Potato Mine działa w ten sposób, że po prostu rośnie i jak urośnie i
Minigierki to są na przykład takie kręgle.
To co, zostawilibyście łapkę suba, nie?
zombie w niego wejdzie, to on wybuchnie.
No, ogólnie to teraz będziecie mieli timelapsa z tutoriala, bo to jest całkiem nudne, więc... No. Sunflower działa tak, że co jakiś czas wypuszcza słoneczko i działa jak taka farma. No. I cała przygoda zaczyna się właśnie teraz. Bo ogólnie jak się gra, to głównie chodzi o to, co ja przedtem grałem, ale co jakiś czas właśnie są takie minigierki, to są takie kręgle. No i po prostu są to kręgle, <laughs> co mam tu więcej powiedzieć. Tylko właśnie jak są o te orzechy, to jeszcze są czerwone i one po prostu wybuchają, jak coś lecą. I można je stawiać tylko do tej linii, po to jest ta linia, bo to nie mogę postawić. Kurde, spora ta horda. No, więcej chyba nie dało się zrobić, tak mi się wydaje. No, gdzie idziesz? No, gdzie? No właśnie, dobranoc. Leci! No, co? Tak pomiędzy nich przeleciało. Ej, nieładne to było, nie podobało mi się to. I w ogóle jeszcze ani raz nie było czerwonego, co też mi się nie podoba. Mogłoby być ich więcej trochę. Bo te zwykłe orzechy, no to one... O, właśnie. Teraz się przyda akurat. I kabum. No tylko tu mi podchodzą, a jak... Nie, czerwonego nie użyję, ale to w sumie mogę użyć. Dobra. No nie! Ty chyba jejtujesz. No to jest taki pech. Dobra, teraz został tylko ten jeden z pachołkiem. Może się uda. Nie, na pewno się uda. No ale mogłoby mi lepsze dawać te orzechy, bo tak... Kurde, nie oddaję, że tak powiem. O kurde, spora ta fala. Nie spodziewałem się, że ich aż tyle będzie. Wydawało mi się zawsze, że ich było mniej. No ale to może mi się przewidziało. O, kabum! Potato Mine działa w ten sposób, że musi urosnąć. Gdy urośnie, jak zombie w niego wejdzie, to on wybucha.
Zombie z tą tyczką działa tak, że po prostu może przeskakiwać jedną roślinę i ogólnie on biega. No a jak właśnie już przeskoczy, to już nie biega, tak? No nie wiem, jak mam to bardziej ubrać w słowa, no ale powiedziałem tak, jak mi przyszło do głowy. Moją taktyką jest to, że po prostu praktycznie zawsze biorę tą minę i stawiam roślinki, w sensie robię sobie bazę, tylko zamiast tych piszoterów od razu to stawiam tą minę. Bo wtedy zanim on tu dojdzie, to ja już sobie zdążę to wszystko zrobić. A, no i orzechy też warto stawić, bo one się strasznie długo odnawiają. No i teraz jakbym postawił minę, to bym strasznie dużo czasu stracił na tym, bo to wtedy dłużej gra trwa. Dlatego no tylko raz opłaca się tak grać, bo później to już jest trochę nieopłacalne. Chyba że się gra na przykład na dwie linie tych sunflowerów. Wtedy może bardziej. Możecie napisać w komentarzu, jaka jest wasza ulubiona roślina. Moja to hypnogrzyb. No, boom! No coś mało ich teraz. O wiele mniej niż przedtem. Na początku jest całkiem trudno rozwalić ze pachołkami, bo w sumie, tak jak sobie myślę, to one nie wydają się jakimś dużym zagrożeniem. A on mi dochodzi aż tu. No i właśnie, on tu biegł, teraz to przeskoczy i teraz idzie powoli. Więc to też jest jednym z lepszych zombie, mi się wydaje. No ale nie wiem. Na pewno nie jest najlepszy, ale może jednym z lepszych. No, kolejny fiflak. No i nawet zdążył mi to przeskoczyć, mimo że mam ich dwóch, nie? Więc no... Nie są to chłopcy z pierwszej łapanki, tak?
Lodowy piszutor działa jak zwykły, ale po prostu zamraża. No i idzie styczką. Nie, tylko nie duża fala zombie. Tylko nie.
Ogólnie wydawało mi się, że to jest nieprawda, ale okazuje się, że to chyba jest prawda, że lodowe groszki może i zamrażają, ale zadają mniej. Na pewno są lepsze, ale wydawało mi się, że one zadają więcej. Albo chociaż tyle samo. No to najwidoczniej wychodzi, że byłem w dupie. No, chyba że tak było w dwójce. Nie wiem. Chomper działa tak, że po prostu zjada na strzał, ale musi chwilę przerzuć. No to stawiam kolejny słonecznik. Dawaj hajsik. A, ładuj się, ładuj. A, co czekasz? O. Chyba zrobię dwa rządki, bo wydaje mi się, że dwie linie to jest tak, że mi starczy na te wszystkie rzeczy, bo teraz to już jest całkiem drogo, więc no raczej tak zrobię, bo wydaje mi się, że już teraz na tym etapie gry trochę mniej to już jest ciężko. Ale zależy, jakimi plantami się gra. Bo to zależy, jaki sobie wybierzesz skład.
Bo jak się zrobi jedno, to ma się praktycznie 2 razy mniej hajsu. Znaczy 1/3 mniej hajsu, bo to jeszcze zapomniałem, że z nieba leci. Więc no to jakby uzbieranie na nie wszystkie trwałoby 2 razy więcej. Więc kurde, no trochę średnio opłacalne. Mi się tak przynajmniej wydaje. O kurde, ale to Ja, co ja zrobiłem? Ojejku, jejku, jejku, jejku. Ja chciałem tu. No dobra, no, stało się. No, dawaj, giniesz, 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 giniesz. W ogóle nie wiem, czy to jest prawda, ale kiedyś widziałem, że on, jak, jest to rzadkie, ale że jak zje tego ziemniaka, jeju, to jest orzech. Bo właśnie dużo osób myli to i to, że to jest niby ziemniak, a to nie wiem, co ludzie myślą, bo ogólnie to i to, to jest ziemniak, a to jest orzech. No i właśnie jak czasami jest tak, no nie wiem, czy to prawda, że jak zombie zje tego orzecha, to jakąś tam ma wysypkę, puchnie i umiera. Ale czy to prawda, to nie wiem. Może kiedyś się uda. Bo ja w sumie nigdy jedynki nie przeszedłem do końca. Więc i nigdy tym bardziej tego nie miałem, więc trzeba byłoby to kiedyś przetestować. No, kolejny tutaj. Trochę krzywo mi to wyszło, ale myślę, że może być. No, już jest ich coraz więcej. No. Ogólnie każdy odcinek będzie miał po 5 leveli, tylko ten jest dłuższy, bo był tutorial. Jakby świat. Jest jeden świat i w jednym świecie jest 5 leveli. I gdzie jest po prostu na przykład teraz będzie noc, a następnym razem będzie chyba basen. Więc no planuję tak na każdym odcinku 5, tylko tym razem będzie 10, no bo był jeszcze ten tutorial, który też zalicza się jako te levele. A wydaje mi się, że raczej nikogo to nie interesuje granie tutoriala, więc no tak po prostu zrobiłem. Że tym razem po prostu jak już będzie noc, to już będzie tyle odcinka i no i w sumie to tyle, nie? Co mam więcej mówić? Koniec, będzie koniec. Koniec świata. Ludzie są skończeni. No, no, nawet nie dobiegł tu. Słabiutko.
No. I możecie też napisać, czy coś by was zainteresowało, czy na przykład zrobić osobny kanał do retro gier, czy coś takiego. Bo ja na przykład mega lubię retro gierki, a takich nowszych to niby też lubię, ale zależy w jakie, bo w sumie to na przykład jedyne co gram to w Robloxa i w Minecrafta, więc w sumie można powiedzieć, że gram tylko w retro. Chociaż obecnie to gram tylko na VR-ze, więc w sumie to nie gram w nic. No i w sumie nie wiem. Ty, ale nie wiem, kurde, wydaje mi się, że oni go powinni zabić, a tutaj trochę słabo idzie. Słabiutko. Gdyby nie on, to by chyba nawet do końca przeszło. Chociaż niby to jest do połowy mapy, no ale bez przesady. Żeby aż tak słabo szło. Dobra, stawiam kolejnego walnacika. Dwóch naraz? Ciekawie, ciekawie. Wow, ile się posypało naraz, co jest? Chyba już będę te wysadzał i będę dawał te po prostu. Wydaje mi się, że to ma większy sens niż trzymanie ich tak do końca. Bo i tak już mi nic nie zrobią zbytnio. Już mi się nie przydadzą. Tutum. No i co, on tu dobiegnie? No przedtem tu... A, bo pewnie ktoś szedł przed nim, dobra. No więc wydaje mi się, że całkiem ciekawe to będzie, bo oglądanie takich retro gier, bo teraz to już praktycznie nikt w to nie gra. Nie ma, a jak ktoś to lubi, to nie ma co oglądać. Też mi się wydaje, że dużo osób bym zachęcił do pogrania w to. No bo powiedzmy sobie szczerze, kiedy ostatni raz któryś z was grał w jakąś starą grę, typu na przykład chociażby Mario Bros. To pierwsze, pierwsze. No wydaje mi się, że raczej nikt. Bo to po prostu jakby umarło, nie? Ale dla mnie to jest nadal ciekawe. I może dla niektórych osób też, nie? Dlatego to nagrywam. Bo po prostu nie ma tego na YouTubie, nie? A czasem może chciałbyś sobie ktoś poglądać. Więc no. Dlatego powstaje ten odcinek. I dawaj. O, co jest? A no, bo teraz już tu jest dużo. No i koniec. Jeszcze przeczytamy karteczkę. A na karteczce pisze tak. My o tym, żeby wysłać wszystkie jakby nasze zombie na twój dom. I podpis tajnego zombie, ale to jest po prostu ten cały władca zombie. I jednak tu jeszcze jest dzień. Więc jeszcze nie. Jeszcze nie będzie koniec odcinka. Jeszcze nie. Tu ogólnie ten tryb polega na tym, że tu przyjeżdżają losowe roślinki.
Dobra, to sobie zostawię na koniec. Bombki będę sobie raczej zostawiał, no bo to się może przydać później, może mi dupsko uratować, więc chyba nie będę tego używał. Przynajmniej tak mi się wydaje, że nie opłaca się zbytnio na razie. Bo jakbym to użył, to po prostu stracił, bo jest ich tylko trzech, nie? Więc no nie wydaje mi się to jakąś dobrą propozycją. A raczej propozycja do odrzucenia. O, chopper, chomper, kur... Za dużo One Piece'a oglądam. Dobra, Potato Mine. No, w końcu Pea Shooter. Mogliby zacząć dawać więcej tych, bo tylko jeden na razie miałem. No co jest? Robią mnie w biały dzień. Dobra, on sobie nie poradzi jak nic. No, ja chcę Pea Shootera, no co to ma być? No, ale nie tego. Ja. Trochę mi nie oddaje, mam wrażenie. Chyba ta gra mnie nie lubi zbytnio. No, no, dawaj, dawaj, dawaj. Aha, bo ich tu dwóch idzie. Oj, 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 troszkę unlucky. Troszkę unlucky. O, brawo, jej, woohoo. W końcu, juhu, udało się. Dobra, teraz to tu. No, kolejny z metalem na łbie. A, i w ogóle jak oni są zamrożeni, to też wolniej jedzą. To trzeba też o tym pamiętać. No, a teraz po co mi ten nożyk? No dobra, zamienię sobie to z tym. No, ten biegnie z tą tyczką. Tyczkowaty. No, już niezła się zrobiła, kurde, armia. Taka całkiem pokaźna. Pokaźna. Teraz po prostu te zwykłe Pea Shootery wymieniał na podwójne lub lodowe. Bo to nie ma sensu, żeby to stało to w ogóle. Że w sumie mogę sobie to postawić, żeby to po prostu było. Bo w sumie tak wyrzucać to też trochę bez sensu. Wyrzucać, bo jak mogą coś robić, to po co mam je wyrzucać, no nie? No nie, czemu ja to tu postawiłem? Ja sobie sam troluję. Jestem jakiś niespełnosprytny. Ale jeszcze muszę wymienić 4. Na te lub te. Nie wiem, czemu mówię te zamiast lodowych i podwójnych, no ale dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. On biegnie z tą styczką. Go z kilometra widać, że z tą tyczką tu biegnie.
No, ale poleciało ładnie, no ładnie, ładnie, no nie powiem. Ładnie poszło. Nie wiem, te styczko mnie wkurzają całkiem. Chociaż zależy, bo tutaj mam dużo roślin, to to nie jest zagrożeniem, albo jak mam lodowego groszka, ale jakbym nie miał, to tak szczerze to mnie strasznie wkurza. Bo to trzeba się dużo pieprzyć z tym. To jest bezsensowne. Bo to on biegnie, potem przeskakuje i tak dalej, no i to trochę wkurza. Więc no ja zbytnio go nie lubię. Najbardziej nie... Albo dobra, bo może ktoś nie grał nigdy w Plantsy, to nie będę spoilerował. Wszystko dowiemy się razem. Trochę horda się zebrała. Wysadzamy. Kabum. I chyba tyle? A nie, jeszcze jedna fala będzie. I... Aha, jeszcze? Bezsensowna. Bezsensowna gra. Jak mi go... Ciekawe, czy mi go zje. W sumie jestem sam ciekawy. Nie. No, teraz cały czas dostaję ich, a przy tym jak chciałem, to nie mogłem. No i widzowie, to byłoby na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam do zostawienia łapki, suba, no i pamiętajcie, żeby napisać, jaka jest wasza ulubiona roślina z Plants vs. Zombie. Siema!